Federacja World Wrestling Entertainment poinformowała, że na wtorkowym odcinku SmackDown Live odbędzie się pożegnalne starcie W W E Hall of Famera Kurta Angle, którego przeciwnikiem będzie były W W E Champion A J Styles. Te dwie ikony wrestlingu miały okazję ze sobą współpracować niejednokrotnie w federacji T N A, a teraz po raz pierwszy w historii zmierzą się w jednym ringu W W E. Ja jako fan wrestlingu jestem bardzo podekscytowany tym starciem i z pewnością będę oglądał najbliższy odcinek SmackDown na żywo. Oczywiście raport show pojawi się na stronie my wrestling kropka com kropka p l. Jak myślicie, czy były mistrz olimpijski pokona A J'a?